Ilekroć myślę o słudze Bożym księdzu Franciszku i mojej wdzięczności jego osobie, to na myśl przychodzą mi trzy rzeczy takie. Oczywiście jest ich więcej, ale pozwólcie, że podzielę się z wami tymi trzema, które dla mnie są chyba najważniejsze. Pierwsza rzecz, kochany ojcze Franciszku, jest taka, że chciałbym ci podziękować za to, że dzięki twojemu natchnieniu, dzięki twojej dyspozycji moja wiara systematyzuje się i przybiera konkretnych kształtów właśnie w charyzmacie ruchu Światło-Życie. Dziękuję Ci, że byłeś w takiej dyspozycji wobec Pana Boga, wobec Jego dzieł, wobec Jego natchnień i stworzyłeś coś, z czego również ja korzystam, co dla mnie także jest ważne i istotne, bo jestem przekonany, że dzisiaj nie byłbym tym, kim jestem, gdyby nie ruch Światło-Życie, gdyby nie spotkanie żywego, osobowego Boga właśnie w tym charyzmacie. Za to Ci chciałbym podziękować. Nie wiem, czy byłbym człowiekiem wierzącym, gdyby nie doświadczenie oazy. Na pewno nie byłbym księdzem i nie wiem, jak moje życie by się potoczyło. Ale dzięki Tobie, dzięki temu charyzmatowi, dzięki Chrystusowi, którego spotkałem, dzięki też Twojemu natchnieniu i Twojej takiej dyspozycji stawania wobec Boga, dzisiaj mogę być tym, kim jestem, człowiekiem wierzącym, którego wiara nie opiera się tylko i wyłącznie na jakichś teoriach, ale też mogę doświadczyć Boga, opiera się także na doświadczeniu. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz to jest to, czego tak szczerze mówiąc mnie jako osobie wierzącej, też jako księdzu brakuje. To znaczy konsekwencji w wyznawaniu właśnie tej wiary. Ja wielokrotnie podziwiałem Ciebie, Ojcze, jak nie pytałeś się, czy można coś zrobić, co powiedzą inni, a władze, a inni księża, biskupi, tylko po prostu szedłeś i robiłeś to, co rozeznałeś jako wola Boża, jako coś, czego od Ciebie żąda Pan Bóg. Dziękuję Ci, Ojcze, za taką konsekwencję, że Twoja wiara nie załamywała się w obliczu trudności, w obliczu prześladowań, rozmaitych schodów, przeszkód i tak dalej, ale że była zawsze taka sama. To jest coś, co ja podziwiam i szczerze mówiąc chciałbym też w ten sposób realizować swoje kapłaństwo i swoje chrześcijaństwo. I ostatnią rzeczą, jaką z jaką chcę się podzielić, bo oczywiście tych rzeczy jest więcej, jest ta twoja odwaga. Że byłeś człowiekiem odważnym, że nie bałeś się różnych trudnych decyzji podjąć, bo wiedziałeś, komu zawierzyłeś i dlaczego, po co w ogóle jest to wszystko. I na koniec, jakbym mógł, ojcze Franciszku, mój ojcze, chciałbym cię prosić, abyś orędował za mną i za wszystkimi tymi sprawami, które są jakoś bliskie mojemu sercu, Pana Jezusa. Głęboko wierzę, że jesteś dzisiaj w niebie, że widzisz Jezusa, że twoja wiara doszła do kresu, którym jest właśnie spotkanie z Bogiem. Proszę cię, Ojcze, wstawiaj się za mną, za tymi moimi różnymi sprawami i wyproś mi taką łaskę wiary konsekwentnej. Dziękuję ci, Ojcze.